W średniowiecznych Zgorzelicach i rzecz jasna okolicach, między Nysą oraz Kwisą, bardzo wcześnie rozpoczęto akcję kolonizacyjną. Dała ona skutek nagły, w prawach miejskich się objawił. Przybywało tedy chłopa do tego zacnego zgorzeleckiego groda, który wszędzie nęcił, wabił, swe uroki pokazywał i do masowego osadnictwa wzywał. Wielu tutaj przybywało i nauki swoje wprowadzało. Flamandowie, dajmy na to, nauczyli sukna tkania, dzięki czemu gród, choć mały, szybko stanął w handlowe konkury. Sukno miękkie, delikatne, cenione i poszukiwane dobre imię naszych mieszczan w całej Europie rozsławiało. Wielkopomne jednak treści ziomale czescy nam przynieśli. Nauczyli piwo warzyć, a do tego w dwustu gminach narzucili, by pijać trunek jasny przez karczmarzy zgorzeleckich tylko serwowany. Ten przywilej browarnicki zyskał szybko więcej mocy, gdy dodano przymus drożny. Odtąd każdy kupiec obcy obowiązek musiał czynić, odwiedzając gród nasz nyski. W naszym grodzie, przy biesiadach, w miejskich domach oraz wiejskich chatach takie słyszeć mógł rozmowy.
Radości. Ostatnie piwo.
Zagrajmy. Krzesimirze, ale piwo <laughs> dobre jest.
Dobre? Oj, dobre.
A powiedzże mi, Krzesimirze, co twoja żona teraz robi? <laughs>
Najprędzej to kasza. Albo piwo warzy.
A, a twoje córki to nie pomagają jej?
Nie, bo one to mają roboty po uszy.
A co robią?
Kaszę.
Ale piwo dobre jest.
Oj, dobre.
A wiesz, co jest najlepsze z piwem? Kasza.
Oj, prawda. A radoście, które to już piwo pijemy?
Mm. Nie wiem. Ja tam tylko do sześciu umiem liczyć.
A czemuż to akurat do, do sześciu?
No, żeby wiedzieć, który jest dzień tygodnia. Bo niedzielę trzeba czcić.
Ojcze! A jak ty czcisz? Czcisz tą niedzielę?
No przeca obiadem świątecznym.
A, czyli co?
No to tak. Jak normalnie mam piwo i kaszę, to w niedzielę mam dwa piwa i też kaszę.
O! Co niedzielę trzeszczyć!
Matko Przenajświętsza, cóż to?
Zamknięcie.
Coś mi się widzi, że w tym jakie diable palce maczały. Trzeba duchy odgonić. Kuchni! Przyklep! Potrząśnij! Odstaw! Przez lewe ramię! Przez prawe! Klaśnij! Łoś, łoś, łoś! No! O, nie rób mi więcej takich numerów, bo jeden stoc więcej nie zrobi nikomu różnicy.
Witajcie radości Krzysimirze. Nas kości mnie bolą na zmianę pogody. Siamać.
Witaj, Mścisławie!
Jakoś słabo wyglądasz, Mścisławie. Jadłeś to dzisiaj?
Kaszę. Przed chwilą skończyłem jeść.
Toż to już się zmieszka. <laughs>
Od południa żem jadł.
Toś się obżarł tej kaszy.
Ale głupiś! Dwie łyżeczki zjadłem.
Nie rozumiem.
Jak ci jeszcze piętnaście zębów wypadnie, to zrozumiesz, kurwa. Twarda dziewucha z tej Maryny jest.
Twarda.
Jakbym nie miał baby, to bym...
O ja też.
Ja nie mam i co? Stary wół królewskiej karocy i tak nie pociągnie. Ja już czuję, że jeszcze parę wiosen i mnie pan wezwie do siebie. Wnuki już odchowane.
To ile ty masz lat, Mścisławie?
Co?
Ile ty masz lat, Mścisławie?
Dwadzieścia osiem.
Ja to bym chciał tak wyglądać w twoim wieku.
Czołem, mości panowie! Jam jest Michał! Z Opola!
Czołem wasza średnia wysokość.
A on ma dziwne imię.
Wracam właśnie z mojej wyprawy do Rzeszy, <laughs> gdziem mordował, gwałcił <laughs> i palił wszystko, co popadnie. No, chcę się w końcu porządnie najeść.
A!
Co wy tu jadacie?
Byle nie gwałcił!
Oj! <laughs> No, to tego, nie? E, no, także rozmowni nie jesteście, prawda?
Rozmowa.
No, ja wracam z wyprawy do Rzeszy, tam ubiłem potwora, sznapiego, bęk, bęk! Nie, koniec! No, jest! A, można tu co ładnego zobaczyć? O Matko Boska! Alboż to anioł, alboż tak wyglądają wszystkie niewiasty, jak się od Niemców wróci. Jakże ci na imię o cudowne zjawisko! Maryna! To imię pozornie z niewielu liter złożone, a potrzeba by gwiazd tysiąca, ażeby ułożyć je srebrną nicią na nieboskłonie, tak ażeby wybrzmiało w to dźwięczne imię Maryna!
Cicho, głupia! Panie! Maryna wyciera stoły w oberży i posagu wielkiego nie ma. Ale wszystkie chłopy we wsi tak za nią latają! Przepraszam.
Bądźże moja, o cudowna!
Ożenkę cię głupia wziąć! Panie! Idealna jest na żonę. Jeżeli się mości rycerz przyjrzy, to wszystkie zęby mu! I szerokie biodra. Urodzi panu rycerzowi co najmniej dwadzieścia dzieci.
Ja, ja to pamiętam, jak moja rodziła pierworodnego Bartłomieja. A wrzeszczała! Myślałem, że jej ślipia z czaszki wyskoczą.
Nie. Potem przez tydzień nic nie mogła gadać, tylko tak jęczała, tak. Aaaa! Aaaa!
Ale to są moje biodra!
Twoje to jest to, co przypalisz.
Tobie pozostawiam decyzję, o piękna! Albo będziesz ze mną, albo ułożysz sobie życie z którymś z okolicznych chłopów.
A masz karocę?
Mam! Od włoskiego stolarza koła dwunastki, przyciemniane błony, wspomaganie lejców. Sześć ko... No, sześć koni organicznych.
Ja to bym wolała czerwoną.
Och! Dla ciebie gotów jestem ją pomalować bodaj własnymi rękami.
No dobra.
No, także postanowione, tak. Tutaj będzie zamek, nie? Tutaj postawimy garnizon. E, tam młyna. A, a tu... Tutaj będzie browar!
Takież to Zgorzelice sceny widywały, gdzie najśliczniejsze panny swe piękne dłonie zacnymi, odważnym rycerzom oddawały. Gród to znany, gdzie ważne szlaki się krzyżowały, to tu możni panowie swe interesy dopinały. Tak, Zgorzelice grodem wspaniałym, gdzie najbardziej złote trunki lały się strumieniami. To tu męskie, chłopskie czy rycerskie oczy niespotykanie urodziwe białogłowe widywały.